Zanim zagłębimy się w historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Zobaczmy, jak daleko dotrze ta historia. Jeśli podoba Ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał. To miała być spokojna noc. Wszedł sam. Ot, kolejny mężczyzna szukający dobrego posiłku. Nikt nie wiedział, że jest cichym wspólnikiem, właścicielem wszystkiego, co widzieli. Ale kiedy kelnerka wsunęła mu pod talerz serwetkę, to, co było na niej napisane, zmieniło wszystko. To już nie była zwykła kolacja. To było ostrzeżenie. Julian Nowak nie ubierał się jak ktoś, kto jest wart osiemdziesiąt milionów dolarów. Nie rzucał się w oczy, nie nosił garniturów na kolację i rzadko pojawiał się w restauracjach, w które inwestował, zwłaszcza w tych borykających się z problemami. Tak właśnie lubił prowadzić swoje sprawy. Cicho, niewidocznie, obserwując z cienia. Tego wieczoru chciał na własne oczy zobaczyć swój najnowszy nabytek, kamienny grill, rustykalną restaurację ze stekami, którą kupił sześć miesięcy temu za pośrednictwem cichej spółki holdingowej. Liczby się nie zgadzały. Koszty jedzenia były wysokie. Rotacja personelu jeszcze wyższa, a recenzje fatalne. Więc Julian zarezerwował stolik pod fałszywym nazwiskiem, Maciejewski, i założył swoją zwykłą bluzę z kapturem, dżinsy i znoszone buty. Ot, cichy gość, niezauważony. Od momentu, gdy usiadł, wyczuł napięcie. Hostessa ledwo nawiązała z nim kontakt wzrokowy. Menedżer, gładko wyglądający mężczyzna ze zbyt dużą ilością żelu na włosach i zbyt małą cierpliwością, wykrzykiwał rozkazy w pobliżu kuchni. Kelnerzy wyglądali na przestraszonych. Wtedy podeszła ona. Ania, może dwadzieścia pięć latka, miała zmęczone oczy i uprzejmy uśmiech, który nie do końca malował się na jej twarzy. Przywitała go cicho i przyjęła zamówienie. Kiedy się odwróciła, Julian zauważył, że zerka w stronę biura na zapleczu. Coś było nie tak. Julian popijał wodę, starając się nie rzucać w oczy. Ania przyniosła jego stek piętnaście minut później, ale zamiast postawić talerz i odejść, zatrzymała się na chwilę. Jej ręka nagle wsunęła coś pod talerz. Szepnęła, smacznego, proszę pana, i zniknęła. Zaciekawiony Julian odczekał chwilę, zanim podniósł talerz. Złożona w folii, lekko wilgotna od skroplonej pary, leżała serwetka. Nagryzmolone na niej drżącym pismem były trzy słowa. On patrzy na kamery. Puls Juliana przyspieszył. Rozejrzał się, uważając, by nie poruszać się zbyt gwałtownie. Kamery bezpieczeństwa znajdowały się w rogach, a menedżer nie przestawał krążyć między kuchnią a swoim biurem. Rozwinął resztę serwetki.
Proszę nam pomóc. Zatrzymuje nasze wypłaty, kradnie napiwki i grozi zwolnieniem każdemu, kto się odezwie. Nikt nas nie słucha. Julian wpatrywał się w te słowa. Pokój zniknął w szumie. To nie była tylko upadająca restauracja. To było nadużycie. I ktoś, w jakiś sposób, zorientował się, kim on naprawdę jest. Jego instynkty z wczesnych dni pracy w dochodzeniach korporacyjnych odezwały się. Nie zareagował. Spokojnie zjadł połowę steka, uśmiechnął się uprzejmie do Ani, gdy przechodziła obok, zapłacił gotówką i wyszedł. Kiedy wychodził, napotkał jej wzrok. Skinęła lekko głową, jej usta drżały. Julian nie pojechał do domu. Zamiast tego objechał dziesięć przecznic dalej, zaparkował na tyłach całodobowej knajpy i otworzył laptopa. To, czego Ania nie wiedziała, to fakt, że Julian miał pełną kontrolę nad systemem monitoringu. Nie był on tylko dla menedżera. Miał zdalny dostęp, pełne odtwarzanie, wszystkie kamery, cały dźwięk. Spędził tej nocy trzy godziny, oglądając nagrania. To, co zobaczył, przyprawiło go o mdłości. Menedżer, Grzegorz Szymański, zabierał część z każdego napiwku płaconego kartą. Wprowadził opłatę za sprzęt, którą kelnerzy musieli płacić co tydzień w gotówce, i zmuszał personel do wcześniejszego odbijania kart zegarowych, podczas gdy oni nadal obsługiwali gości. Kilka osób doprowadził do płaczu w chłodni. Co gorsza, nagrał, jak Ania jest besztana za podanie darmowej szklanki wody bezdomnemu w zeszłym tygodniu. Julian wszystko udokumentował. Nagrania ekranu, logi, dźwięk. Następnego ranka wykonał jeden telefon do swojego prawnika. Do południa mieli wszystko przygotowane. O trzeciej po południu Julian wrócił do kamiennego grilla, już nie jako pan Maciejewski, ale jako Julian Nowak, jedyny właściciel. Tym razem w wyprasowanej czarnej koszuli, z dwoma prawnikami za plecami. Grzegorz był w trakcie krzyczenia na pomywacza, kiedy zobaczył, jak wchodzą. Jego głos się załamał. Julian na początku nic nie powiedział. Położył wydrukowane screeny z nagrań na ladzie hostessy i włączył wideo. Gdy twarz Grzegorza zbladła, personel powoli zaczął wychodzić z kuchni, obserwując w milczeniu. Kiedy odtworzono nagranie, na którym popycha ramię Ani, w sali rozległ się słyszalny okrzyk zdumienia. Jesteś zwolniony, powiedział cicho Julian, ze skutkiem natychmiastowym. Grzegorz próbował coś powiedzieć, ale ochrona już stała za nim. Personel w niedowierzaniu patrzył, jak człowiek, który uczynił ich życie piekłem, jest eskortowany z budynku. Julian zwrócił się do nich. Niektórzy z was wiedzieli, kim jestem, powiedział. Inni nie, ale ja wiem, przez co przechodziliście. Spojrzał prosto na Anię.
I wiem, kto miał odwagę się odezwać. W ciągu następnego tygodnia Julian osobiście przywrócił wszystkie niewypłacone pensje. Każdy pracownik otrzymał zaległe wynagrodzenie wraz z odsetkami, a także anonimowy dodatek na zdrowie psychiczne. Ania została awansowana na stanowisko zastępcy dyrektora generalnego ze skutkiem natychmiastowym, z podwyżką i pełnymi świadczeniami. Julian wprowadził również nową zasadę: żaden menedżer nigdy nie będzie pracował sam, bez szkolenia z zakresu H R i audytu wyników co kwartał. A kamery? Nadal działały, ale teraz były obserwowane, aby chronić personel, a nie go karać. Restauracja, która po cichu umierała, została teraz ożywiona przez prawdę, odpowiedzialność i jedną odręcznie napisaną notatkę, która zmieniła wszystko. Czasami wystarczy jeden głos, aby przerwać ciszę. Ania nie tylko uratowała swoją pracę. Uratowała zespół, zdemaskowała kłamstwo i przypomniała milionerowi, dlaczego sprawiedliwość zawsze zaczyna się od podstaw. Czy ty miałbyś, miałabyś odwagę podać taką notatkę? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podoba ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał.